Wiosna za pasem. Powoli, na szczęście dobiega końca ten czas, kiedy seniorzy siłą rzeczy zmuszeni byli do tego, żeby więcej czasu spędzać w domu. Mam nadzieję, że będą teraz wychodzić, spotykać się i korzystać z tych ofert, które przygotowało dla nich miasto. Razem z wiceprezydentem Katowic Maciejem Biskupskim tradycyjnie już spotykamy się na Placu Kwiatowym na rynku w Katowicach, choć tych kwiatów teraz nieco mniej. Ale nie znaczy to, że mniejszą uwagę przywiązujecie do polityki senioralnej miasta, choć to brzmi tak średnio, bym powiedziała.
Przede wszystkim dziękuję bardzo za zaproszenie i witam panią redaktor, wszystkich państwa. Ja też nie jestem zwolennikiem i nie przepadam za sformułowaniem polityka senioralna, ale mam wrażenie, że ona najlepiej określa to, czym się zajmujemy, jeśli chodzi rzeczywiście o tworzenie i rozbudowywanie oferty dla seniorów i dla osób starszych, które na terenie naszego miasta funkcjonują. Od lat staramy się w Katowicach bardzo dużą uwagę przykuwać właśnie do oferty kierowanej do seniorów, zarówno tych aktywnych, jak i tych, którzy każdego dnia niestety już z uwagi na swoje ograniczenia potrzebują wsparcia, więc tych działań jest bardzo dużo. Ostatnio policzyliśmy wspólnie z panem prezydentem Krupą, że od momentu, kiedy prezydent Krupa zaczął swoją kadencję, czyli to jest 2014 rok, na politykę senioralną tak zwaną, wydaliśmy już przeszło pół miliarda złotych. Te kwoty każdego roku z oczywistych powodów są zwiększane. To nie tylko ze względu na coraz większe koszty funkcjonowania, obsługi poszczególnych wydarzeń czy usług, które są świadczone, ale też nasi fantastyczni seniorzy, chociażby skupieni wokół Rady Seniorów, mają coraz więcej bardzo interesujących, ciekawych i kreatywnych pomysłów.
Tych pieniędzy zatem było sporo, jest sporo, ale za nimi kryją się fantastyczne projekty, z których jesteście najbardziej dumni, które najbardziej się udały.
Ja myślę, że każdy z projektów, który jest, znajduje swoją grupę odbiorców i jestem przekonany, zresztą to widzę, że w każdym z obszarów, w których działamy, są tacy, którzy są bardzo z tego zadowoleni. Ten najświeższy, czyli rozstrzygnięcie programu związanego z, powiedzmy, sportem i rekreacją dla seniorów, to szereg różnego rodzaju działań i ofert skierowanych właśnie dla osób, które chcą być jeszcze cały czas aktywne. To nie tylko zajęcia sportowe, nie tylko aktywności, które są prowadzone przez Akademicki Związek Sportowy Uniwersytetu Śląskiego, który świetnie animuje i organizuje zajęcia właśnie takie rekreacyjno-sportowe dla naszych kochanych seniorów, ale to również różnego rodzaju wyjazdy, wycieczki, spotkania. Tych wydarzeń jest naprawdę bardzo dużo. Bardzo interesujący i spotykający się z bardzo pozytywnym odbiorem cykl wyjazdów dla seniorów, dzięki którym seniorzy mogą zwiedzać sąsiadujące z nami miasta.
Mieliśmy okazję wizytować wspólnie z seniorami nasze miasto partnerskie Ostrawę. W zeszłym roku odwiedzaliśmy Pszczynę. W tym roku również szykujemy pakiet wydarzeń, które umożliwią nam znowu zorganizowanie chociaż tego jednego dnia dla naszych seniorów, którzy będą mogli wspólnie wyjechać do jakiegoś kolejnego miasta i znowu zwiedzić jakieś atrakcje turystyczne. Nie ukrywam, że to są chyba te działania, które dla mnie są najbliższe i najbardziej mnie cieszą, że je możemy rozbudowywać, bo oczywiście cały czas pamiętamy o tych wszystkich działaniach, które są skierowane do domów pomocy społecznej czy do opieki osób, które jeszcze nie potrzebują 24-godzinnego wsparcia, ale już wymagane jest wsparcie pracownika socjalnego, który przy tych podstawowych, codziennych czynnościach już takim osobom pomaga.
Co w planach tych wiosennych, najbliższych?
W planach wiosennych kontynuacja tak naprawdę działań. Będziemy na pewno organizowali tutaj, znowu uśmiechnę się do Rady Seniorów, wiele wydarzeń, począwszy od koncertów w katowickim Skwerze Seniorów, który mieści się w Parku Kościuszki, poprzez między innymi szkolenia bardzo ciekawe z obsługi urządzeń, nowoczesnych urządzeń, takich mobilnych telefonów, smartfonów i działań, które mają na celu wyedukować naszych seniorów, oczywiście tych, którzy jeszcze tej kompleksowej wiedzy nie posiadają, jak uchronić się, jak nie dać się naciągnąć między innymi dosyć popularną metodą na wnuczka. Ale to, co chyba dla mnie najistotniejsze, to to, że w najbliższym czasie, mam nadzieję, że to stanie się już w marcu, uruchomimy kolejne 16 klubów seniora w poszczególnych dzielnicach naszego miasta, gdzie będziemy znowu dzięki środkom pozyskanym z Unii Europejskiej będziemy mogli przygotować pakiet różnego rodzaju działań dla naszych seniorów bezpośrednio w dzielnicach, co też jest istotne, bo staramy się tak organizować te usługi i tą ofertę dla seniorów, żeby ona była jak najbliżej ich miejsca zamieszkania, żeby nie musieli przemieszczać się do śródmieścia, ale żeby każdy w swojej dzielnicy mógł znaleźć coś dla siebie.
Bardzo dziękuję za to spotkanie i co do zobaczenia na którejś z imprez senioralnych.
Z całego serca zapraszam i mam nadzieję, że już niedługo dancingi na Zawodziu w Bogucicach, więc tam jest bardzo wielu seniorów. Mam nadzieję, że tam się spotkamy. Bardzo pięknie dziękuję i życzę wszystkiego dobrego.
Radio Katowice.